Cześć!
Młodość ma się tylko jedną i można się przez nią prześlizgnąć, ale po co? Przecież w życiu ważna jest przygoda. I dobrze, gdy przeżywa się ją z innymi i dla innych.
A młodość i przygoda to KSM, czyli Katolickie Stowarzyszenie Młodzieży, bo KSM jest dla tych, którzy chcą robić więcej, którzy nie marnują czasu i biorą odpowiedzialność za swoje życie.
Dlatego dzisiaj zabieramy Was ze sobą do Sandomierza, gdzie KSM Diecezji Sandomierskiej obchodzi jubileusz 30-lecia reaktywacji. Poznajcie ludzi, którzy podpowiedzą Wam, jak dobrze wykorzystać swoją młodość, jak jej nie przespać, a przeżyć. Gotów?
Jesteś gotów stać się niczym dla świata. Jesteś gotów stać się wszystkim dla Boga. Zaprzyj się samego siebie, idź prosto po krętych drogach. Jesteś gotów, jesteś gotów.
Młodość, Bóg i ojczyzna.
Młodość, ciekawość i spełnienie.
Młodość, wiara, służba.
Służba, radość, cnota.
Miłość, oddanie i kreatywna młodość.
KSM to dla mnie rodzina.
KSM to dla mnie, śmiem powiedzieć, duża część życia, wszystko prawie.
KSM to dla mnie moja droga życiowa i coś, co tworzy mój światopogląd i to, jak chcę swoje życie prowadzić.
KSM to dla mnie przyszłość dla wielu młodych ludzi.
KSM to dla mnie przede wszystkim taki sposób na życie, sposób na młodość i to się sprawdza.
KSM w moim życiu zmienił bardzo dużo, postrzeganie przede wszystkim świata i to, w jaki sposób ukierunkowuję swoje życie.
KSM pozwolił mi znaleźć Boga i znaleźć Go też również w innych ludziach.
Pokazał mi wielu dobrych ludzi. Moi najlepsi przyjaciele pochodzą z KSM-u.
KSM pozwolił mi tak spokojnie patrzeć na rzeczywistość. Wszystko to, co robiłem, to miało taki głębszy sens.
KSM w moim życiu zmienił bardzo dużo. Zmienił podejście do wiary, do Boga, do tego, że można wszystko zrobić. Tylko trzeba chcieć, trzeba mieć dobrych ludzi wokół siebie i trzeba działać. Trzeba pokazywać innym swoją wiarę i nie wstydzić się tego.
Jak uświadamiam sobie fakt, że KSM Diecezji Sandomierskiej obchodzi w tym roku swoje 30-lecie, to jest to dla mnie swojego rodzaju taka duma, że to już tyle lat, kiedy możemy właśnie służyć Panu Bogu i Ojczyźnie.
Czuję radość, czuję dumę z tego, że takie dzieło przetrwało tyle lat. Zaczynało w zupełnie innych warunkach, teraz mamy inną społeczność, innych ludzi, a nadal znajdują się osoby gotowe poświęcić swój czas, swoje siły, żeby zrobić coś dobrego dla drugiego człowieka, dla Kościoła, dla Pana Boga.
Czuję takie nostalgię, może troszkę takie wspomnienie, że tyle lat już tworzymy to stowarzyszenie. Może nie konkretnie my jako młodzi, bo wiadomo, jeszcze jesteśmy za młodzi na to, ale osoby, które były przed nami, że przez tyle lat mogła się tworzyć taka wspaniała historia, że mogliśmy służyć Bogu, Kościołowi i Ojczyźnie.
30-lecie KSM-u jest potwierdzeniem tego, że to, co zaczęliśmy kiedyś, że ma sens i że ten charyzmat on odnajduje w młodych ludziach również odzew i ma wzięcie, można powiedzieć.
Myślę, że to jest kawał historii, kawał dobrej roboty, ludzi, którzy chcieli działać, którzy świadczyli o KSM-ie i to jest dla mnie wzór. To są osoby, których chciałabym naśladować i kontynuować.
Moje dziś to młodość, co ma w sobie niebo. Wstań i idź, a wszystko stanie się.
Katolickie Stowarzyszenie Młodzieży to wielka rodzina młodych. Jak ta młoda rodzina czuje się, obchodząc swój perłowy jubileusz?
Czuję się bardzo dobrze. Jest to szansa dla nas spojrzeć wstecz i sięgać do początków, do tych idei, które zawiązały KSM jako taki, ale jest to z drugiej strony wyzwanie, no bo chcemy te idee dalej krzewić. I dzisiaj no nie jest to łatwe wyzwanie, ale nie dajemy się, jesteśmy cały czas gotowi.
Czujemy się młodo i właśnie to sięgamy do przeszłości, ale też może to jest początek czegoś nowego.
Czym różni się Katolickie Stowarzyszenie Młodzieży od innych wspólnot młodzieżowych?
Najbardziej to, co nas wyróżnia, to akcja. To, że mamy takie dwa filary KSM, to jest formacja i akcja. Formacja Czyli no, ten rozwój nasz duchowy, to w większości takich duszpasterstw działających przy kościele mamy te formacje, a u nas mamy jeszcze akcje, czyli takie wydarzenia, które organizujemy w parafiach, w diecezji. Wychodzimy do młodych i pokazujemy im te działanie.
Jest też to zwrócenie uwagi na patriotyzm, który jest bardzo ważny. Dzisiaj młodzi często mam wrażenie, że zapominają o tych wartościach patriotycznych i w Katolickim Stowarzyszeniu Młodzieży zawsze na to zwracamy uwagę. Miłość do ojczyzny, miłość do Boga, miłość do Kościoła.
Mamy zawołanie przez cnotę, naukę i pracę służyć Bogu i Ojczyźnie gotów. I właśnie jesteśmy gotowi do służby Kościołowi i Ojczyźnie.
Czy stowarzyszenie, takie jak KSM, o głębokich tradycjach, wartościach, to jest aktualne i dobre stowarzyszenie na dzisiejsze czasy?
Bardzo dobre. Bardzo dobre. Można by powiedzieć nawet, że najlepsze do tego. Dlatego, że dzisiaj takie mam wrażenie, często, kiedy rozmawia się też z młodzieżą, z młodymi ludźmi, to nie zawsze wiedzą, czego chcą. Tak można by powiedzieć. I takie stowarzyszenie, wspólnota przede wszystkim, pozwala im znaleźć się w gronie rówieśniczym osób o podobnych wartościach, o podobnych poglądach. To im pozwala jeszcze bardziej jakby doświadczać Bożej miłości i pozwala też im jakoś to ugruntować sobie też. Potrzeba świadectwa jest bardzo wymagająca. Często oni się zderzają z tym, że rówieśnicy ich wyśmiewają, że przeżegnają się, że przychodzą do kościoła, że się modlą, że są katolikami. Mimo że <laughs> wiele osób jest ochrzczonych w Polsce, to te wartości jednak nie zawsze one znajdują wyraz w codzienności. A właśnie wspólnota, stowarzyszenie, Katolickie Stowarzyszenie Młodzieży z miłości do Boga, z miłości do ojczyzny, z miłości do człowieka też pozwala rozwijać się i pozwala znaleźć ten czas w swoim życiu, dobrze wykorzystać swoją młodość także.
Mamy też nasze 10 zasad KSM-u. Myślę, że to bardzo ułatwia też młodzieży, że mają podane jakieś te zasady, którymi mogą się kierować, jeśli są zagubieni. I to też cechuje właśnie KSM, że mamy jakieś te ramy, w jakich mamy działać. Dzięki temu może jest łatwiej.
Co daje młodym ludziom członkostwo w KSM-ie?
KSM dla młodych ludzi jest tą przestrzenią, gdzie mogą realizować siebie przez doświadczenie wcześniej obecności w ich życiu Pana Boga. Życie sakramentalne pozwala im tą miłość Pana Boga odkrywać na nowo i tą miłością dzielić się właśnie we wspólnocie z drugim człowiekiem. Znajdować w nich oparcie, znajdować w nich pomoc, zobaczyć, że obok jest taki sam człowiek, który zmaga się często z tymi samymi problemami i kiedy je wypowiemy nieraz, to okazuje się, że one wcale nie są takie duże i możemy razem iść przez życie do świętości, do Pana Boga i dawać też piękne świadectwo.
Po czym poznać KSM-owicza i czy w codziennym życiu widać jakąś różnicę?
KSM-owicz się nie poddaje i nie mówi, że czegoś się nie da, bo wszystko się da, tylko trzeba chcieć. Nie mówimy sobie właśnie, że nie damy rady, tylko zawsze chcemy rozwiązać problem.
Jak wy rozumiecie to KSM-owe słowo gotów?
Dla mnie to codziennie się z tym mierzę.
W każdej sytuacji życia to jest dla mnie realizacja woli Bożej, odpowiadanie na to gotów, uświadamianie sobie swojego powołania, swojego życia też jako chrześcijanina, księdza, człowieka i odpowiedź na to, bo życie każdego człowieka jest usłane różnymi wydarzeniami i nieraz możemy albo bić się z tymi wydarzeniami, albo możemy je próbować w kluczu Ewangelii jakoś interpretować i właśnie odpowiadać na to gotów.
No, dla mnie gotów to jest właśnie gotowość do działania, do pomocy innym, do świadczenia o Bogu, o tym, żeby być wzorem dla innych, gotowość do działania, do pomocy też właśnie takiej też wolontariackiej dla innych.
Co daje Wam motywację do działania w KSM-ie?
No, dla mnie jest to motywacją ciągłe zderzenie się z naszym zawołaniem, że ono po prostu jak pacierz wraca <laughs> z każdego dnia i realizacja tego, próba realizacji. To jest zadanie na całe życie dla każdego człowieka, żeby coraz bardziej służyć Bogu, Kościołowi, Ojczyźnie przez cnotę, naukę i pracę, czyli przez ten rozwój, ciągle rozwijać się duchowo. Każdy człowiek na każdym etapie swojego życia może podejmować jakieś dobre postanowienia, które pozwalają mu zbliżać się do Pana Boga.
Dla mnie motywacją jest to, że widzimy młodych ludzi, którzy cieszą się za każdym razem, jak przyjeżdżają, widzą nas, jak widzimy, że zorganizowaliśmy jakieś fajne wydarzenie i ci ludzie wracają i chcą więcej, chcą działać i właśnie to od nich odbieramy tę energię.
Czy i dlaczego KSM to sposób na wspaniałe życie?
Bo skupia jak w soczewce właśnie te wartości, które też są potrzebne do takiego integralnego, całościowego rozwoju człowieka. Czyli właśnie rozwój moralny, rozwój intelektualny, rozwój społeczny i ten rozwój też religijny. To są te płaszczyzny, które cały czas obecne są w życiu każdego człowieka. Nie da się ich jakoś wykorzenić z codzienności. Nawet jeżeli ktoś je odrzuca, to one i tak prędzej czy później wracają. Albo człowiek, jak mówi święty Augustyn, przeżywa pewien niepokój, jeżeli odrzuci to życie swoje religijne.
Jak wykorzystać swoją młodość? Jak ją przeżyć, a nie przespać?
Działać, mówić gotów i brać udział we wszystkich wydarzeniach, na jakie mamy czas i aktywnie uczestniczyć w wydarzeniach diecezjalnych, parafialnych, zachęcać swoich przyjaciół do wstąpienia do KSM-u, żeby mieć też swoich ludzi.
Trzeba być odważnym. Trzeba odważnie iść też przez życie, brać swoje życie w swoje własne ręce i nie dać się też, może to będzie takie słowo zbyt górnolotne, ale zmanipulować, nie dać sobie wmówić po prostu, że Kościół, że Pan Bóg, że te wartości, które wypływają z Ewangelii, są niemodne, że są nieaktualne, albo że KSM to jest jakiś przeżytek, nic bardziej mylnego. To jest właśnie ta przestrzeń, gdzie też można dobrze zrealizować siebie, dobrze zrealizować swoją młodość i rozwinąć skrzydła.
Młodość ma się tylko jedną i nie warto jej przegrać na kompie.
Dlatego wstańmy z kanapy i idźmy zmieniać świat. A KSM to konkret na dziś, sposób, aby się nie zgubić. Zobacz, sprawdź. Może to sposób także na wspaniałe życie dla Ciebie.
Do zobaczenia za tydzień.